Wow, 6,79? Cevrox, szalejesz. Cześć, tutaj wasz ulubiony, mam nadzieję, Cevrox. I znowu zagramy sobie w Spin Kinga. Tak, chyba się uzależniłem. Jak widzicie, mam tutaj 6,79 dolarów. Ale nie myślcie, że to wygrałem, ponieważ doładowałem sobie konto. A otóż krótka historia. Nagrywałem wam odcinek drugi, zaraz po tym pierwszym. Wszystko pięknie, ładnie, ale zapomniałem nagrać mikrofonu. Tak więc musiałem sprzedać mojego Dragon Kinga. I tak mamy też 6,77. Ale dobra, trudno, zagramy sobie w coś. Znaczy coś zagramy. Najpierw tak po 5 razy 10. I zobaczymy, czy coś dobrego będziemy mieli. Mam nadzieję, że tak. Otóż dzisiaj chcę wygrać. Ale na początku jak zwykle zaczyna się nothingiem. Tak jakby na rozgrzewkę od razu. Już tego bardzo żałuję, że sprzedałem mojego Dragon Kinga. I prawie miałem surprise'a, ale ponieważ ja mam bardzo dużego pecha, to tego surprise'a nie mam. No i jak zwykle to się dla mnie kończy, wydaję pieniądze, ja nic nie mam w zamian. No chyba że Better Fun Expanded teraz dostałem. To może sobie podwoję sumę i zejdziemy do dziesiątki. Albo ewentualnie sobie coś kupię. Z marketu pokażę wam, jak się to robi. Never ever. Mamy 10 i autospiny na 10. Czyli 1 euro. Powinniśmy mieć 6, znaczy 5, 7, 67. Surprise! Tak blisko, tak blisko szczęścia, tak blisko wygranej, aczkolwiek bardzo daleko. Jak widzimy, w prawym dolnym rogu mamy szczęśliwych zwycięzców. Ostatnich trzech tylko zaznaczyłem. Enjoy the free ride razy 5, o fajnie. Ponieważ i tak jest ich dużo, a między innymi jestem ja za ten dzisiejszy wyczyn. Tak więc jestem z siebie dumny. I chyba jeszcze wczoraj na odcinku widać mnie. Bym wstawił jakieś zdjęcie, coś, ale dobra, jak na razie słabo nam idzie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Bo właśnie w ostatnim odcinku, który nie został nagrany, znaczy został nagrany, ale nie było tego mikrofonu, cały czas miałem nothing i właśnie tak straciłem moje pieniądze. Double up your bad credits, yeah. So beautiful, beautiful, beautiful.
Ale jak ja bym się cieszył z na przykład 20 Diffuse Respin, a tak blisko jackpota, tak blisko Bossy Burgers, tak blisko szczęścia, ale nadal i tak jesteśmy za daleko. Dzisiaj postaram się wrzucić coś innego niż Better Fun Expanded ja. Dzisiaj postaram się wrzucić coś innego niż już ten Spin King. No pomiędzy nimi wrzucę coś ciekawego, może z Dawidem. Kanał w opisie. No. Uuu, tak blisko, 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 blisko. Razy 5 to byśmy mieli 50 centów. I byłbym też Tak, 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 tak. Wygrana surprise jeszcze. Kurde, jest, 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 jest. O, nagrane. O, jednak jak mi szczęście nie dopisywało, to teraz dopisuję i 16,67 na moim koncie. Jezus Maria. O, tu, kurde, prawie, ale ja bym się cieszył. Warto było jednak dawać w te 10 centów. O. Ja nie wierzę w moje szczęście. Naprawdę, to jest niemożliwe. I teraz same do figi. O Jezu. O! Nie, szczęście mi dopisuje, to ja będę to nagrywał jak najdłużej. O, surprise prawie, kurde. Jezus Maria. Ja już nawet nie pamiętam, co to było, to by chyba było 100 headshots ja. I to jest, no, jedno z lepszych. Już sam nie pamiętam, co to było. To był chyba burger, nie wiem. Naprawdę. Jezus Maria. Dobra, dajemy kolejne 10. <laughs> Teraz za 15. Jezus Maria. Bycie takim... No i kto jest mistrzem? No kto jest mistrzem? Ja jestem mistrzem, no. Znaczy nie aż takim, bo niektórzy kosy zdobywali. Ale jakbym teraz zdobył kosę, byłbym już naprawdę najszczęśliwszym chyba na ziemi. Na razie nothingi. Jezus Maria. <laughs> Nie, ja w to nie wierzę, ja nie wierzę w moje szczęście. Surprise! A i prawie... No kurde. Jezus Maria. Ludzie. Who is the master? Who? Cevrox? Yeah. O kurde. No był ale teraz już mnie wkurzają te nothingi. Bo teraz jak chcesz wygrać, to porządnie, no 15 centów. 20! Nie! Aj. Ja nie wiem, czy bym na tych 20 defusach nie zrobił więcej niż na tamtym. 15 spice, Jezus Maria. Słabo mi teraz coś idzie. Później damy tylko już 5, ale wygrałem 16 euro. Jestem z siebie zadowolony. Same nothingi teraz. Warto było w tamtym odcinku zbierać te nothingi, warto było te 2 euro przewalić, żeby wygrać 16, no. Znaczy to ogólnie było 10. Respin, time to get lucky. O, żebym ja był... O, nie, ja muszę być najszczęśliwszym. Jak ja chcę być najszczęśliwszy, to musiałbym dropnąć kosę albo coś fioletowego. Na przykład, no kosa, tylko fioletowa jest dobra. Dobra, damy jeszcze 5 po 10. A, zaszalejmy po 10. Warto było <laughs> dać tego Dragon Kinga, warto, bardzo warto. Mi jeszcze powie ktoś, że nie. Jezu. Ludzie. I niech ktoś powie, że ja nie mam szczęścia. No niech ktoś powie, że ja nie mam szczęścia. Zbieraj nothingi, wygraj normalnie 4 razy tyle, ile... Sakra. Ej, nie no, jestem z siebie zadowolony. Super, super! Nie! Ale z tego to już byłem zadowolony, już mógłbym kosę kupić za 35 euro. Ja ile mam? 50, jeszcze 7, 50, no 57 na koncie jeszcze mam. Better Fun Expanded. O Jezus Maria. <laughs> Tu nie! Surprise, knife! Surprise! O kurde! Tak blisko szczęścia. Był Big Win, był Knife. Musi być teraz coś dobrego. O co? Jezu. Dobra, i teraz zaszalejemy. Damy za... no, 51. Nie, nothing. Dobra. To może na razie tyle. Nie no, no po prostu jestem szczęśliwy za dzisiejszy dzień. Może jeszcze dzisiaj coś wrzucę wieczorem, tak pod wieczór. Udało mi się dzisiaj. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Mnie nie ma, już przegonili dawno. Albo nie zapisało mnie jeszcze, nie wiem dlaczego. Ale dobra, dziękuję za dzisiaj. Znaczy nie za dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj coś będzie. Mam nadzieję, że jeszcze coś dropnę. No dziękuję za te 16 euro, teraz mam 14, ale było warto. No dobra, jeżeli chcecie więcej takich emocji, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście mam nadzieję, że komentarze będą pozytywne. Jeżeli macie jakieś uwagi, możecie śmiało pisać, ja je wezmę pod uwagę, postaram się polepszyć mój kanał. Jeżeli chcecie mi pomóc, to z chęcią przyjmę jakieś podpowiedzi na PW. Albo zapraszajcie na Steama, tutaj macie mój nick, cevrox invite me to trade. Dobrze. Na razie.